Cześć, młodzi historycy! Witajcie w moim kanale, gdzie odkrywamy fakty z historii. Dziś pierwsze powstanie śląskie, pierwszy zryw Polaków o Śląsk po I wojnie światowej. To historia odwagi robotników i górników. Gotowi? Zaczynamy! Wyobraźcie sobie, po I wojnie światowej Polska odzyskuje niepodległość, ale Śląsk jest pod Niemcami. Traktat wersalski obiecuje plebiscyt, głosowanie, czy Śląsk do Polski, czy Niemiec. Ale Niemcy prześladują Polaków. Aresztowania, zabójstwa, złe warunki w kopalniach. Bezpośrednią iskrą jest masakra w Mysłowicach piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Niemcy strzelają do górników domagających się wypłat, ginie dziesięć osób. To wścieka Ślązaków. W nocy z szesnastego na siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku wybucha powstanie, spontaniczne, bez wielkiego planu. Powstańcy to głównie robotnicy i górnicy, zorganizowani w Polskiej Organizacji Wojskowej Górnego Śląska. Dowódcą jest Alfons Zgrzebniok. Walczą o przyłączenie Śląska do Polski. Powstanie obejmuje powiaty pszczyński, rybnicki i katowicki, a ataki na posterunki, walki uliczne. Mają mało broni, ale wielką determinację. Trwa tydzień, bo Niemcy wysyłają wojsko i Freikorps paramilitarnych żołnierzy. Stłumione siłą, z wieloma ofiarami. Ale to nie koniec, powstanie pokazuje światu, że Polacy na Śląsku chcą wolności. Zwróciło uwagę Ligi Narodów, doprowadziło do plebiscytu w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku i przygotowało grunt do drugiego i trzeciego powstania. Dzięki niemu część Śląska wróciła do Polski. To fakty z historii. Lubicie takie opowieści o bohaterach? Piszcie i komentujcie, co was zaskoczyło. W następnym filmie drugie powstanie. Do zobaczenia!